Bidulki.
Dobra, dobra, dobra.
O, Bona.
Ja najpierw wezmę. Już pokazuję to.
Nie idę.
Tutaj kurki są zajęte, żeby się nie zająć młodymi kurkami, bo one tak lubią się trochę. O.
Zamknijcie się.
Jej.
Jezu. Jezu, one są się zmieściły tam.
Popatrz, to jest tam dalej.
Ojejku.
Tak.
O, jaka czuputka. Ojej.
O, leci. Bona. Bona i leci.
Ojej, ojej, oj, oj, oj. O, bo ona się już zaniepokoiła. Bo ona co roku jest to samo, nie musisz się martwić.
Idź ona, idź.
O, jak się siedzą, przestraszone.
Co ci się poda?
Ale tamte jakie są śliczne.
Mati, albo wiesz co, weź je wsadzaj może do pudełka, wiesz?
Mati, to ty chcesz tamte?
Ja chcę, czekaj, gdzie ja chcę? Ja chcę jedną tamtą, tamtą lewą i tą. Chyba drugą.
Ale ja chcę też jedną z tych takich ognistych.
Ja chcę mieć tą ja chcę mieć tą. I tą białą.
Bo ona ogarnia się, okej?
Malina i
Spokojnie. Spokojnie.
Pudełko.
tata Bona.
O, Bonusia, no co ty? No przecież twoje nowe koleżanki. A ty, Rachel, co?
Bo one nie uciekają. One nie uciekają.
Bo są przestraszone, mają Mateusz traumę podróżową.
Woda i jedzonko jest.
Co, Rachel? Będzie git. Co, jak się wkurzyła dziewczyna. Spokojnie, skarbie, spokojnie.
Ale powiem właśnie, jak crazy, to tak. No ja jestem potem duża, jest taka crazy, nie?
Patrzcie, jakie są ładniutkie. Mają takie śliczne czuprynki.
Ona spokojnie, ona.
A to jest Ariana.
Spokojnie, nie
Spokojnie, bo się nerwicy nabawi.
Sabina. Tam dziubasz.
Bo zielone jajka, ona też nosi zielone jajka.
One są <clears throat> śliczne.
Ja chcę mieć tą.
To jakie ty masz kury? Tą i kogo jeszcze masz kurę?
I taką czarną.
Tam Malina sobie siedzi,
A, Lady
Że wyszła niektórym.
niczym hrabina.
Srokę, okej.
Sabrina, bo ona na razie jest wkurzona. Ja wiem, że chcesz się zaprzyjaźnić.
Czyli weź tą czarną, ona ją dziubie może.
Sabrina, odejdź troszeczkę. Bo Bona ma dzisiaj zły humorek.
Czarną też weź.
Nie, Sabrina. Tak odrobinę. Nie, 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 Sabrina. <laughs> Nie zadzieraj z Boną gdzieś. Nie, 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 nie.
Oj, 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 oj.
Chodź, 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 chodź. Jakby tak z daleka się... Sabrina, co ty tak do...
Wezmę Bonę.
Nie, nie, nie. Co wy tak do niej chcecie iść? Chcecie zaprzyjaźnić, ale to macie dużo koleżanek.
Znowu tu jest jakaś dziura.
O, możesz się zaprzyjaźnić ze mną. Gabrysia jestem. On pod nas znowu przyszła. Sabrina! Sabrina! Tak z daleka się zaprzyjaźni. Mówię ci.
Nie, Ferrari nie lubi głasków.
Bo jest przestraszona jeszcze.
Taka czarno-pomarańczowo-biała.
Bona, jak ją dziubniesz, to będziesz tego żałować.
A druga to jest ta moja, Grincher, to jest Tokio.
Sabrina.
Patrz, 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 patrz.
Sabrina! Weź odejdź troszeczkę.
Widzisz, widzisz, widzisz?
Sabrinka.